Naszą wizją jest urzeczywistnić demokrację bezpośrednią, czyli postawić naszego obywatela w centrum, co będzie docelowo tak proste jak robienie zakupów w sklepie internetowym z telefonu komórkowego. Widzimy, że żyjemy na przecięciu trzech trendów. Trendy są oczywiste, każdy z nas ich doświadcza, natomiast niekoniecznie czujemy wszyscy tę samą presję, że one już się zbiegają. Po pierwsze niepewność, po drugie akceleracja technologiczna, a po trzecie polaryzacja idei, które są alternatywne do siebie. Niepewności używamy jako tworzywa do wykreowania innowacyjnego i przedsiębiorczego pomysłów dla zmiany ustrojowej. Akceleracja technologiczna to dzisiaj kultura klikasz i masz. Codziennie wykonujemy dezaprobaty bądź aprobatę dla różnych pomysłów. Nas, Polaków, łączy potrzeba decydowania. Łączy nas potrzeba decydowania nie tylko w kwestii dóbr prywatnych, ale również w kwestii dóbr publicznych. I po trzecie, jesteśmy bardzo zmęczeni polaryzacją idei, które na koniec dnia tak naprawdę powinny nas łączyć, a nas dzielą.